Cześć chłopaki. Słuchajcie, jestem w miejscowości Kirkcaldy i tu chciałem wam pokazać, jak ktoś ładnie sobie zrobił wystawę w oknie. Zobaczcie, pełno piesków. Jest takie patery, to są pieski, figury piesków. O, są też króliki. Tam jest jakaś kuna. Tutaj są owieczki. Tam jest jakaś chyba żaba, takie ma wielkie oczy. Tam, tu są świnki, no ale przede wszystkim pieski. To jest po jednej stronie drzwi, a po drugiej drzwi, zobaczcie, inwazja piesków. Patrzcie, ile piesków jest tutaj różnych. To nie różne pieski. Ten piesek siedzi na jakimś leżaku, takim niebieskim. Tak. Ten jeden piesek ma zegar w sobie. Zobaczcie, można zobaczyć, która godzina. To nie, to są małe, średnie, duże. A tutaj jest nawet takie serduszko z pieskiem. Wszystko tu jest związane z pieskami. <laughs> Kocham was, moje bąble buziaki. Pa, pa.